Hej, dzisiaj przychodzę z filmem, w którym podsumuję sobie oszczędności, jakie udało mi się zebrać w ciągu oszczędzania 3 miesięcy, przez maj, czerwiec i lipiec. Co prawda lipiec jeszcze nie minął, ale ja przeważnie odkładam te pieniążki od razu po wypłacie i w ciągu miesiąca raczej nie dokładam nic do wyzwań, przynajmniej na razie. Ewentualnie jak mi coś zostaje, to dokładam właśnie z następną wypłatą, z następnym miesiącem te grosze. Także, żeby nie przedłużać, to zaczynamy sobie liczyć. Dobra. Ok. Pierwsze wyzwanie, kobieca matematyka i tutaj mam 43 zł. Kamień, papier, nożyce 20. Bez ryzyka nie ma zabawy. Tu nie ma statusów, więc dodam sobie pojedynczo. Ładuję 2025, mam 4 dyszki. Zdrapka 160. No nieźle, zdrapka. 12 miesięcy 140, też spoko. 52 tygodnie. No tutaj nie uzupełniałam w poprzednim miesiącu. Ani na lipiec, ani na czerwiec chyba. Czy to było na czerwiec, a na lipiec nie uzupełniałam. Loteria 124. Mandala 55. Grosz do grosza 3,91. <clears throat> Wyzwanie odkładanie stówka. No i dobra, tutaj są już nieplanowane. Czyli możemy rzec, że wyzwania to było 794,91. Dodatkowo mam jeszcze takie kategorie jak cel, wakacje. Co tam, kiciuś? Co tam? Prezenty. Właśnie te niespodziewane, nieplanowane i oszczędności.
No i tak naprawdę, jeśli chodzi o oszczędności, to dodałabym sobie tylko kwotę z wyzwań i tą z oszczędności, którą mam na koncie, bo nie wspominałam, że te wszystkie kategorie, które tutaj mam, to mam sobie takie podkonta na koncie głównym, gdzie przelewam sobie pieniążki. Czyli do wyzwań dodaję sobie 521 i mam 1315,99. Dodatkowo jeszcze mam tak, na koncie cel 603,22. To są pieniążki, które po prostu będę sobie wypłacać, kiedy nazbieram na coś fajnego. Coś większego na przykład. Na razie mam kilka <clears throat> pomysłów, ale na razie jeszcze nie wydaję, bo nie jestem przekonana. Wakacje 4 stówki, że w tym roku za bardzo nie wyjeżdżam nigdzie, więc albo po prostu sobie to wydam przez ten urlop, albo już zacznę zbierać na kolejne wolne. Prezenty 650 i niespodziewane mam razem 155, bo musiałam wybrać tam chyba stówkę bodajże. I teraz tak, to jest, że tak powiem, <clears throat> oszczędność nieruchoma. A jeśli do tego dodam to, co jeszcze mam nieruszone, wychodzi mi 3000. Coś chyba za dużo, jeszcze raz będę musiała dodać. 7, 9, 4, 91, dodać 521, 0, 8. To były moje te dwie kwoty. No do tego dodać 603, 22, 400, 650, 155. Nie, tyle wychodzi. <clears throat> Czyli jak na osobę, która musi się sama utrzymywać, która zarabia prawie najniższą krajową, no kurczę, taka kwota dosyć spoko. Jeszcze mam też 1000 zł odłożone na inny cel, który no na pewno zostanie wydany. Czyli tak naprawdę miała 4124. No muszę przyznać, że jestem zadowolona.
Bo wcześniej, kiedy nie prowadziłam tego systemu, że tak powiem, odkładałam sobie pewne kwoty, to zawsze pieniążki gdzieś tam na coś były potrzebne, na coś się przydały. I tak były, nie były, były, nie były. No a teraz planuję z tych kopert nic nie wyciągać. Z wyzwań. No jak uzbieram, to jeszcze zobaczę, czy to będzie wszystko szło do oszczędności typowo, czy na jakieś też cele. Zobaczymy w trakcie. No też udało mi się zebrać troszkę tych pieniążków, ponieważ wpadło mi rozliczenie podatku, wpadło mi zwrot kosztów tam z pracy pewnych. Wpadły mi dodatkowe pieniążki na urodziny, więc to też jest na plus co do tej kwoty, którą udało mi się zebrać. Tak czy siak zobaczymy, jak to będzie dalej. Jak na razie całkiem spoko. Całkiem spoko. A jak tam u Was? Podsumowujecie swoje oszczędności? Jeśli tak, to jak to wygląda? Rocznie, miesięcznie? Kwartalnie? Dajcie znać, czy w ogóle takie filmy mają sens, czy kogoś to interesuje. Chciałam jeszcze zrobić podsumowanie pierwszej połowy lipca razem, ale tak mnie poniosła fantazja łańska w tym miesiącu, że już teraz muszę się pilnować, żeby nic nie wydawać. Oprócz kategorii zdrowie, transport, no i jedzonka, to już tam za bardzo w moich wydatkach mi nie zostało. Muszę się pilnować, żeby nie podebrać nigdzie. Ale tak naprawdę niczego nie potrzebuję już, więc myślę, że się uda. Dzięki, że oglądaliście ten film. Co prawda trochę krótki, no ale nie ma tutaj zbytnio na czym się rozwodzić. Także do następnego. Pa!